Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Ósmy dzień czerwca. Ofiarą Bogu serce skruszone. Serce Jezusa jest ołtarzem, na którym złożona jest najmilsza Stwórcy ofiara. Na tym ołtarzu i my składać winniśmy pragnienia nasze Przedwiecznemu, bo tym tylko sposobem przyjmie i wysłucha prośby nasze. Wszelka cześć, jaką kiedykolwiek stworzenia oddawały Stwórcy, wszelkie ich uwielbienia i ofiary, hołdy i miłość, tyl-, tyle tylko posiadały wartości, ile złączonymi były z zasługami i uczuciami najsłodszego serca Zbawiciela. Wszystkie zaś razem niczym są w porównaniu czci i uwielbienia, jakie to serce Najwyższej oddaje istności. Ono bowiem tylko samo czci i kocha ją tyle, ile ona czci i miłości nieskończenie jest godną. Chcąc przeto najpewniej upodobnić się Bogu, ofiarujmy Mu hołdy i uwielbienia serca Jego Syna, przedstawiajmy Mu przez pośrednictwo tego najdroższego serca wszystkie prośby nasze, a niechybnie pomyślny uwieńczy je skutek. Mówmy w duchu ukoronowanego proroka. Panie, spuść oczy Twoje na mnie w miłosierdziu swoim, lecz gdy we mnie nic nie dostrzeżesz, co by nie było karania godnym, zwróć je na twarz, na serce najmilszego Syna Twego. Nie patrz na mnie, jak tylko wskroś przez Jego rany, które do Ciebie o miłosierdzie, o łaskę wołają i które są wszechmocne dla otrzymania takowych. Tak postępowała wielebna Matka Maria od Wcielenia, założycielka Urszulinek w Kanadzie, o czym wspomina w dziesiątej księdze swojego życia przez siebie skreślonego.
Nocy jednej, gdym przedstawiała Ojcu Przedwiecznemu wielkie dzieło zbawienia dusz, poznałam przez światło wewnętrzne, iż Boży Majestat Jego nie wysłuchiwał mię ani okazywał litości, jak zwykle na prośby i błagania moje. Wyniszczałam się podnóża tronu Jego, pogrążałam w głębinie nikczemności swojej i w przepaści nicestwa mego, żebrząc, aby dobroć Jego bosko natchnąć mię raczyła, com czynić miała dla uzyskania skutku mej prośby. I słyszałam te słowa: proś mię przez serce Jezusa, najmilszego Syna mego, przez nie wysłucham Twe modły i onym zadość uczynię. Od tego czasu tym sposobem kończyłam całodzienne błagania moje. Dodaję na innym miejscu: i zbierała stąd w dniu każdym nową obfitość łask, które wysłowić nie jest możności. Postanowienie do wykonania. Wzorem tej świętej przedstawiajmy Panu Bogu na każdy dzień modlitwy nasze przez serce Pana Jezusa. Jest to jedyny sposób uczynienia onych zasługującymi i skutecznymi. Błogosławiona Małgorzata Maria Alacoque podobnie postępowała. Przed wszystkimi bowiem modlitwami swymi tak przemawiała do Boga. Boże mój, ofiaruję Ci serce najmilszego Syna Twego na podziękowanie za wszystkie dobrodziejstwa odebrane od Ciebie. Ofiaruję Ci ono za moją prośbę, za moje uwielbienia i za wszystkie postanowienia moje. Przyjmij, o przedwieczny Ojcze, to najsłodsze serce w zastępstwie tego wszystkiego, czego żądasz ode mnie. Z siebie bowiem nic Ci dać nie mogę, co bym godnym było Ciebie. Przyjmij więc serce Jezusa Zbawiciela mego, którego mi posiadanie i używanie dajesz. Modlitwa strzelista. O serce Jezusa, niechże się stanę ofiarą miłości Twojej. Boskie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce bez mazy Maryi, módl się za nami.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, którego Najświętsze Serce jako nieustanny przybytek bóstwa z bóstwem jednością osoby złączone jest jedynie czystym i godnym upodobania Ojcu Przedwiecznemu, dozwól nam pod tarczą tegoż serca zawsze zostawać i naszą niegodność przed Ojcem na niebiosach. Niech serce Twoje zawsze zastępuje. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.